Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek Simsmasa. Kolejny community lot, kolejne też inspiracja jedyneczką. I mamy Jazz Club. A przynajmniej tak Lake Barrett mi się kojarzyło zawsze i mi się do dzisiaj kojarzy. W samym opisie nawet do Lake Barrett było w jedynce, że jest to taka hala, znaczy hala, nie, to jest jakby taki bilard, bo tam było dużo stołów do bilarda i że jest to ulubione miejsce do spędzania czasu przez muzyków jazzowych, a na górze była kawiarenka z widokiem na jezioro. I jeśli chodzi o samo jezioro, stwierdziłam, że nie będę go robić. Bawiłam się trochę tym, ale nie za bardzo to wyglądało, szczerze powiedziawszy, więc zrezygnowałam ostatecznie z jeziorka z tyłu. Ale widok na jezioro jak najbardziej jest, bo z tyłu właśnie w tej dzielnicy jest ogromne bagienko, piękne, więc oczywiście no nie mogło to w innym miejscu stać jak tutaj. Głównym problemem z tym jeziorkiem było to, że jest to mała działka, większość działek w tej dzielnicy ma dwadzieścia na trzydzieści, co jest jak najbardziej wystarczające na same budynki, ale na budynki z ewentualnym otoczeniem nie za bardzo. Największa jest ta trzydzieści na czterdzieści, ostatnia, ale ona jest zarezerwowana pod coś innego, co już niedługo zobaczycie, bo już powoli wykańczamy wszystko. Zdecydowałam się zachować też podobną kolorystykę. Lake Barrett było właśnie z czarnym dachem, żółtawą taką cegłą, żółtawymi ścianami, czerwonymi dodatkami, no i zielenią oczywiście. Jeśli chodzi o samą jakby formę, samo przeznaczenie tego pomie- pomieszczenia, chciałam powiedzieć, tego miejsca, jest to bar karaoke. Zdecydowałam się, że to najbardziej będzie tutaj tak naprawdę odpowiadało, że możemy przyjść, pośpiewać sobie. Może być też świetną restauracją, wiecie o tym. Ale tu w tym miejscu ta ostatnia, no, ostatnia rzecz, ostatnia parcela jest zarezerwowana pod restaurację. Nie chciałam robić bez sensu czegoś dodatkowo jeszcze tu. A też przy okazji jakiś taki klub inny trochę niż, niż właśnie restauracja też na pewno się przyda. Więc zdecydowałam się, że zrobimy właśnie taki bar karaoke, który będzie świetnie pasował do tego. Na dole starałam się zachować przynajmniej to ten pierwowzór, czyli że mamy jakby ta dolna część jest taka do grania, z barem, tylko no, tak jak wiecie, nie znalazłam, więc i wy też pisaliście, że nie znaleźliście, no nie ma tych stołów do bilarda, więc e, zamiast tego bardziej zrobiłam bar i w tym miejscu i piłkarzyki, no bo co innego tak naprawdę wstawić, ale zdecydowałam się na dole dorzucić scenę, więc mamy taki fragment, że będziemy oczywiście śpiewać karaoke, ale możemy je zrobić na scenie. Także myślę, że to też fajnie będzie wyglądało i fajnie będzie się grało w taki sposób. Na dole też mamy duże dwie łazienki, no i też trochę stolików na zewnątrz. Natomiast na górze mamy dużą łazienkę znowu, ale tutaj mówię, inspirowałam się tym, jak tam to było rozłożone i rozmieszczone i tak starałam się też podobnie zrobić. Korytarzyk, w którym są schody.
No i kawiarnię. Taką typową kawiarenkę i z przodu stwierdziłam, bo tam w jedynce było tak zrobiony ten przód, że na dole był na filarach i na górze były dwie części. Jedna część była z dachem, takim śmiesznym, dziwnym na dwie kratki i na dwie kratki był taki balkonik. Ja się zdecydowałam, że to będzie dziwnie wyglądało w czwóreczce, więc zdecydowałam się na to, że od przodu, jako że mamy wyższe ściany, to od przodu jest faktycznie ten balkon, ale on jest podwyższony i jest on na, na właśnie platformie. A z tyłu jest normalny taki balkonik. Mam nadzieję, że to fajnie wygląda. Ja uważam, że lepiej to wygląda niż jakbym tak jak tam walnęła po prostu zwykły balkon i przy tym jeszcze najlepiej czterospadowy dach. Nie, to by było koszmarne. A myślę, że taki był ich zamysł, że to jest właśnie taki jeden jakby balkonik i drugi na różnych wysokościach. Dodatkowo też z tą czerwienią, z tym takim żółtym, trochę w końcu przełamuje się w ogóle ostatnio kolorystycznie, bo mamy i dom ćwirów, który sporo musiał mnie przestawić. Tak samo mieliśmy ostatnio dom maszugów, który był totalnie różowy i był totalnym szaleństwem, odejściem, kiczem. Mimo że nadal traktuję oczywiście poważnie wszystkie swoje buildy i staram się je zrobić jak najładniej, to staram się też w tej serii nauczyć może nie brzydkiego budowania, ale takiego poza moją strefą komfortu. I stanowczo, no to nie jest aż tak poza moją strefą komfortu, ale nie powiem, część buildów faktycznie gdzieś tam y, wyciąga mnie z tego. Dużo już mi pomogły te wszystkie build challenge, gdzie gdzieś tam były losowe rzeczy. Dużo mi pozmieniały te build challenge też właśnie w głowie i w formacie jakby, który dalej nagrywałam. Więc mam wrażenie, że chyba będę musiała trochę do nich wrócić, ale tutaj ta seria też zapewnia mi na pewno jakieś ekscesy związane właśnie z, ze zmianą totalnie i wyjściem właśnie ze strefy komfortu budowlanego. Dzisiejszy i jutrzejszy odcinek będzie nie bez oczywiście problemów, bo tak jak widzieliście, jeśli śledzicie mnie, subskrybujecie przede wszystkim i śledzicie społeczność moją, czyli kartę tą taką, gdzie gdzieś tam czasem zdarza mi się jakieś posty wrzucić. Miałam mega problem. Ten dźwięk miał być nagrany w ogóle w zupełnie inny dzień, miałam mieć wszystko w miarę gotowe na dzisiaj, bo tak naprawdę nagrywam dźwięk, zaraz wychodzę z domu. Wrócę pewnie w nocy, w nocy będę to ogarniać i montować, a sam filmik jest na rano. No ale wczoraj, tak jak chciałam wszystko ładnie pokończyć i nagrać, znaczy nagrać, dograć rzeczy do jutrzejszego odcinka, straciłam prąd i to na parę godzin, więc jeden wieczór całkowicie mi odpadł. Na szczęście udało mi się nie przerwać i zrobić odcinek, wrzucić wam i na razie nieprzerwanie codziennie dalej walczymy z tym wszystkim, bo już mało zostało, tak naprawdę. No ale jestem do tyłu, a powinnam być do przodu, bo teraz największe buildy nam się szykują tak naprawdę. No może nie jutrzejsze, ale od poniedziałku do piątku są największe buildy w tej serii, bo mamy działkę czterdzieści na trzydzieści w Promenadzie, mamy działkę czterdzieści na trzydzieści na Elm Street, mamy działkę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery, ale wydaje mi się, że chyba pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tą parkową. Tutaj mamy, nie wiem, czy już o niej wspominałam ale tutaj w tej dzielnicy, w której dzisiaj jesteśmy, mamy czterdzieści na trzydzieści jeszcze jedną. No i mamy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery. Ja nigdy nie pamiętam, czy sześćdziesiąt cztery było tylko w Windenburgu, czy tutaj też, ale chyba pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tą największą działkę tutaj, budowlaną, mieszkalną. Także same duże projekty, same duże rzeczy. Miałam właśnie weekend sobie poświęcić na to. A niestety weekend będę musiała poświęcić jeszcze na pozostałości z tego tygodnia. Więc trzymajcie za mnie kciuki, bo się na pewno przydadzą, autentycznie. No ale co poradzić, jedziemy dalej, nie kończymy. Bardzo możliwe, że będę miała z jeden dzień wolnego w następnym tygodniu poza Wigilią. To może uda mi się nadrobić te takie rzeczy gdzieś tam poboczne, a tak naprawdę uda mi się wtedy może nadrobić przede wszystkim ten ostatni odcinek najważniejszy na Wigilię. No i ogarnąć wszystko związane z rozdawajką, która jest do dwudziestego drugiego, do dwudziestej czwartej, czyli dwudziestego drugiego, najpewniej o dwudziestej czwartej, bo ja siedzę do takich pór i do takich godzin, wejdę sobie, spojrzę, na czym całkowicie się kończy, plus też one mają swoją datę, no ale wiadomo, wtedy sobie spojrzę dokładnie, na czym się kończy wszystko, wybiorę, a całą sytuację i całą, całą jakby nie sytuację, tylko całe rozwiązanie tego wszystkiego zobaczycie sobie dwudziestego piątego, wydaje mi się. No tu akurat nagram, ogarnę i dwudziestego piątego wrzucę wam odcinek taki, a dwudziestego szóstego najpewniej będę się starała zrobić wam tą taką pokazówkę, trailer miast. No i dostałam jeden komentarz na moje pytanie, że fajnie by było, żeby one właśnie razem były i chyba faktycznie je razem połączę po prostu i zrobię jedną taką, która reklamuje oba. Ale jakbyście tym razem mnie słuchali i dali znać, to chętnie się dowiem więcej. Czy podzielić, czy zostawić razem. Ja uważam te miasta właśnie za jedność, więc chyba tak to zrobię, że będzie właśnie w jednym odcineczku wszystko. To też nie będzie jakiś długi, bo to nie będzie odcinek, odcinek, tylko to będzie raczej taki trailer, czyli parominutówka. Dajcie znać oczywiście, jak wam się podoba Lake Barrett, jazzowy klub u, u mnie w Simsach w końcu. Dajcie też znać, czy pamiętacie w ogóle Lake Barrett z jedyneczki, czy uczęszczaliście, chodziliście. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, jeżeli lubicie tego typu content, zapraszam do subskrypcji kanału. A ja się na tą chwilę żegnam i jak ostatnio do zobaczenia w komentarzach i do usłyszenia jutro. Pa, pa!